Siemanko ziomeczki, z tej strony Ghost. Jak widać, jak już was zauważyła, pokażę dzisiaj top 5 armatek TNT. Zapraszam do oglądania. Armatka numer 3. Armatka jest bardzo fajna do wykonania, ładnie gryfuje, lecz efekt zobaczycie sami. A oto efekt. Bardzo fajna armata. To jest numer 3. Okej, ziomeczki, armata numer 2. Bardzo fajna, zaprezentowana przez mojego kolegę Killera. Oczywiście go pozdrawiam. Pokażę wam, jak ona działa. Tak się ją robi. Tutaj są te, wiecie, redstone'y. No i tak, załatwiamy jednym przyciskiem myszy. Więc odpalamy. Tutaj leci. No i zobaczcie, jaki jest efekt. Efekt jest nawet fajny. Coś nie wyszło niestety. A, coś nie odpaliło. Pokażę wam całość, bo nie wypał był. Mały. Mówię mały, nie cały. Już tutaj pokazuję. Okej. Bardzo fajne. No i zobaczcie, jak ona teraz działa. Niestety się zniszczyło, nie wiem dlaczego, ale trudno. Pokażę wam teraz numer 1. Teraz się zdziwicie. Ok, ziomeczki, to jest już armata numer 1. Bardzo fajnie działa. Mało wygląda ciekawie, ale jest bardzo fajna i prosta. Znaczy, czy wszystko dobrze zrobię, żeby nie było failu. A jednak jest fail. Znaczy, co ja źle zrobiłem. Czekajcie. Ja tutaj ten błąd naprawię już za chwilę. Ok, ziomeczki, tutaj sprawdzę wszystko, żeby dobrze było. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, ok. Więc cóż, muszę wam pokazać, jak ona tu działa. Jest bardzo fajny efekt, nie wiem czemu tam nie poszło, ale zobaczcie, jaki jest efekt. Jeszcze połączę drugą. Tu nie poszło, nie poszło, nie poszło. Dlaczego, dlaczego? To nie może być tego. Teraz wam coś pokażę, jak ona to działa. Tylko to jest armatka na pierwsze miejsce. Może inni mają też swoje armatki. Powinno być pierwsze. Możecie mi pisać w komentarzach, jakie tam są te jakie są armatki, więc tak wygląda to całość.
Proszę. Bardzo ładnie, fajnie. Jeśli odcinek Wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę. No i tak, jeszcze krótkie info. Będzie seria z Hardcore'a niedługo. Startuję na easyhc.pl, gram z ekipą. No i no, za 10, nie za 10, tylko za 5 łapek w górę pod tym filmikiem rozpocznę z ekipą serię Hardcore. Mam nadzieję, że no, nad tym się też wybije trochę. No i tak. Polubcie mojego fanpage'a na Facebooku, GhostGo. No i tak, więcej armatek czy czegoś z hardcore, jakichś poradników, to śmiało możecie pisać, co tam mogę, wiecie, co mogę krótko robić jeszcze w tych poradnikach różnych. No i tak, jakieś, nie wiem, sposoby na metro czy coś w tym stylu. Armaty jakieś TNT, dobry kuboid. A więc tak, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić tego kciuka w górę. Bo to jest miłe i fajne, fajne dla mnie, jak oglądam pozytywne komentarze. A więc dobra, ziomeczki, był Ghost. Do następnych odcinków, siema.